Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z FNAF T D i słuchajcie, jest nowy update, potężny update, który wprowadza nowe enchanty i może jeszcze nie wiecie, ale są nowe enchanty, także zostawcie łapkę w górę, zostawcie widzowie suba z dzwonem i ciśniemy zobaczyć, o co tutaj dokładnie chodzi. To nie jedyne, co jest w update'cie oczywiście, bo mamy też nowego ekskluzywa, mamy pasywki, jakieś pasywki do Trading Plazy, nie wiem, o co chodzi dokładnie, za chwilkę zobaczymy, ale wiecie co? Wbijam do enchantów, patrzę sobie, a tutaj już Puppet's Nightmare nie będzie taki, wiecie, aż taki fajny i w ogóle. Teraz widzowie mamy Shadow, który daje sto procent damage, dwadzieścia pięć procent range'a. Mamy Overclocked pomiędzy Shadow a Vengeance. No ogólnie jest najłatwiejsze, bo ma zero zero trzy, chociaż nie, czekajcie, nie jest najłatwiejsze, bo zero jeden jest łatwiejsze, czyli Shadow nie będzie, znaczy jest takie samo, ale no będzie najłatwiejsze z tych wszystkich, bo mamy też widzowie, mamy tak, Shadow, później jest Overclock, Overclock robi pięćdziesiąt procent więcej obrażeń, pięćdziesiąt procent range'a i minus trzydzieści trzy procent cooldownów, bardzo dużo, bo taki Vengeance dla przykładu daje minus dwadzieścia procent cooldownów, a tutaj mamy minus trzydzieści trzy procent, pięćdziesiąt procent obrażeń, pięćdziesiąt procent range'a, tutaj sto dwadzieścia pięć procent obrażeń więcej w Vengeance i trzydzieści pięć procent range'a, plus dodatkowo widzowie, zobaczcie, że Vengeance się tak błyszczy, co jakiś czas przelatuje taki błysk, mega, no fajnie to wygląda, naprawdę, jaram się totalnie i mamy jeszcze Springlocka, Springlock i to widzowie jest w drugą stronę. Czyli tak, lepsze od Vengeance, tak jakby, bo ma dwieście pięćdziesiąt procent obrażeń, czyli widzowie, no ogrom, ogrom. Naprawdę, jak macie jakieś postacie, które mają małe cooldowny, no to dwieście pięćdziesiąt procent więcej obrażeń, osiemdziesiąt procent range'a, to nawet już nie trzeba, nie wiem, boosterów na range'a, bo to jest osiemdziesiąt procent więcej range'a, no to nie wiem, widzowie, no to jest mega dużo, ale trzydzieści procent więcej cooldownów nakłada i tutaj na pewno na mega, y, szybkie postacie. Springlock, na pewno Vengeance nadal ok, bo robi tutaj minusowe cooldowny, same plusiki robi, nie? Tak samo Shadow, ale Shadow już będzie taki najgorszy z tych takich najlepszych, że tak powiem, a Overclocked, no to tutaj pięćdziesiąt procent obrażeń, pięćdziesiąt procent range'a i minus trzydzieści trzy procent cooldownu, no to też fajnie wygląda, nie? To naprawdę fajnie wygląda, także widzowie, jakbym miał brać to Overclocka, na pewno. Shadow bym wymienił po prostu na Overclock na moich postaciach, a na tych szybszych Springlocka bym wrzucił. Czyli na przykład ten Nightguard Afton, którego mam shiny, wbiłbym z Vengeance na Springlocka, bo dwieście pięćdziesiąt procent obrażeń, osiemdziesiąt procent range'a, a slower y, cooldown trzydzieści procent. No nie wiem, czy to będzie tak dużo, bo on ma widzowie zero osiem zero osiem. Dobra, to jednak jest całkiem sporo, ale były takie postacie, które mają bardzo mało. Teraz nie pamiętam dokładnie, na przykład tutaj zero dwa It's Me, ale wiadomo, It's Me się nie używa. To trzeba popatrzeć, widzowie, te szybsze postacie jak najbardziej można by tutaj powbijać. Kwestia tylko, do które są w miarę szybkie, nie? Na przykład taki Old Man, o właśnie, no dlaczego ja tego od razu nie powiedziałem? Przecież patrzcie tutaj, Frostbite Freddy to nie, mój Apex Evolve to nie, ale widzowie, Old Man zwykły, albo może lepiej Old Man Krampus, bo jest lepszy, bardziej w value. Jednego sprzedałem, bo widzowie mega lipa i słuchajcie, siedemdziesiąt procent, siedemdziesiąt procent, siedemdziesiąt tysięcy souli mam i co więcej, uwaga, ważna rzecz, mamy nowy, nowy cap na soule, czyli jakby souli możemy maksymalnie mieć już dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Także widzowie, nie dajcie się nabrać, aktualnie można mieć dwieście pięćdziesiąt tysięcy souli, także jak ktoś chce kupić coś za sto pięćdziesiąt tysięcy, ktoś sprzedaje, no to możecie to kupić, nie? W sensie jak najbardziej chłop Ma na to miejsce. Był cap na siedemdziesiąt pięć tysięcy, teraz mamy limit na, widzowie, dwieście pięćdziesiąt tysięcy? Tak, dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Oczywiście P V P Rewards, nowy sezon w P V P, ja nie grałem za bardzo, powiem wam, że totalnie mnie to nie obchodziło. Także tutaj za bardzo tego globalnego rankeda, tego, tego rankingu nie wbijałem. Także tutaj wiecie, no, no za bardzo nie wiem, o co dokładnie chodzi, <laughs> ale, no ale na razie tego nie gram po prostu, jakoś nie mam na to ochoty. Jest też nowy ekskluzyw, który tutaj widzicie, jest to, widzowie, Shadow of Afton. Co to jest w ogóle? Nie wiem, mega dziwnie wygląda. Znaczy mega fajnie, nie? Taki Afton, ale taki jeszcze tutaj cień z niego wychodzi, nie? Taka, taka dusza, coś takiego. Za dwieście tysięcy coinów niestety wydałem coiny aktualnie, także sprawdźmy, czy może ktoś czegoś tutaj nie sprzedaje, widzowie, bo fajnie by było w sumie kupić za soule. Mam tych souli dużo, można mieć dwieście pięćdziesiąt tysięcy, no to wiecie, to bardzo dużo. I ogólnie, no jak tak patrzę na moje postacie, no to, to nie wiem, coś potestujemy, spróbujemy na pewno na Oldmanów, na Oldmanów wbić Springlocka, albo w ogóle jakąkolwiek nową, słuchajcie, modyfikację, no, nowy enchant, tak? Jakikolwiek nowy enchant, bo jestem ciekaw, jakby to się działo, nie? Tylko tak, wbiło mnie na jakiś dziwny serwer, taki, który tu prawie nikogo nie ma, chyba że nikogo po prostu nie było, nie wiem, o co chodzi, dziwne. No ale słuchajcie, jak to tutaj wygląda. Czy mamy tego nowego Nightguarda? Pewnie tego Aftona prawie nikt nie ma. A nie, ma ktoś, dziesięć koła. Bounded, okej. Za dziesięć ka czy bym kupił, widzowie? Wiecie co? Kupiłbym po to, żeby wam pokazać, więc w sumie możemy kupić od chłopa, niech zarobi. Ja wiem, że to pewnie nie jest tego warte, ale słuchajcie, byśmy kupili i zrobili nowy, słuchajcie, enchant na niego specjalnie. Nieważne, czy stracę soule, kupujemy, bo nie, nie dam rady za coiny, to dziesięć koła wydajemy, nie czekamy. Słuchajcie, mamy tego Aftona. Jak to wygląda? osiemset do tysiąc pięćset obrażeń, dwadzieścia dwa dwadzieścia sześć range'a i cooldown zero dwa zero dwa. O jo, ej, a jaki szybki cooldown. Cone A O E plus passive, czyli tak, ten tutaj ma Cone A O E slowa. Okej, on ma slowa i poison, a ten ma Cone A O E plus pasywa. Jaka pasywa? Shadow of Afton mm, zadaje pięćdziesiąt procent obrażeń. Okej, jeżeli ma Springtrapa na mapie, ale jajca i bez kitu to tak działa. Ice Trap, Clown Trap i tak dalej, czyli wiecie, Springtrap, Ice Trap, Clown Trap, te wszystkie odmiany Springtrapa na mapie, no to wtedy zadaje pięćdziesiąt procent więcej obrażeń. Ej, to teraz można już robić takie teamy. Było już coś takiego z chyba Stardropem, że on ma pasywkę, że jak jest właśnie Moondrop albo Sunshine, to bije siedemdziesiąt pięć procent więcej obrażeń. Także robienie takich teamów, które się boostują, będzie, widzowie, w mecie za niedługo. Będzie tego coraz więcej pewnie i coraz więcej będzie takich, wiecie, właśnie postaci, które mają pasywkę, że mają więcej obrażeń, jak jest ktoś w teamie, coś takiego. No wydaje mi się, że to będzie naprawdę takie powszechne za niedługo, także trzeba na to patrzeć i słuchajcie, robimy nowy enchant, jakikolwiek nam wpadnie, taki chcemy, nie? Zobaczymy, jak w ogóle to wygląda, bo naprawdę jestem giga ciekaw, daję auto enchant i widzowie, co by nam nie wpadło, to bierzemy, prócz Shadow, no bo słuchajcie, chcemy Overclocked, Vengeance albo Springlock. Nie wiem, czy w ogóle warto wbijać na tego Aftona, no ale wygląda dobrze, ma cooldowny bardzo malutkie, także jakby wleciał Springlock, to by było mega O P, ale wiecie, to jest zero przecinek zero jeden procent, zero zero jeden też mamy na Vengeance w sumie. Mamy na Shadow zero jeden jak było i Overclocked zero zero trzy, troszkę lepiej, więc tutaj Overclocked prędzej od Shadowa. No nie wiem, zobaczymy. Może też Shadow zostawię, jakby co to zostawię już, ale chciałbym wbić nowy, żeby wam pokazać, że faktycznie on może tutaj siąść. No jest to ciekawe, bo mamy o wiele więcej enchantów. No doszły, widzowie, dwa enchanty, nie? Więc no musimy koniecznie to sprawdzić. Dobra, widzowie, mamy coś. Overclocka, słuchajcie. Jest to gorsze od Springlocka, no bo Springlock byłby idealny na Old Man Krampusa, dlatego i tak będę pewnie zmieniał, ale przetestujemy go na nowym Overclock. I nie tylko to, bo generalnie też nowego Aftona, także widzowie ciśniemy, słuchajcie, da się trafić. Mamy pięćdziesiąt dziewięć tysięcy jeszcze souli i normalnie się trafiło, także serio jest mega, mega wow. Czy tutaj ta nazwa też się świeci? Też leci taki błysk, no i to mi się podoba. Dobra, widzowie, to tak, bierzemy sobie, wyrzucamy chyba tego Aftonika, a nie, ten jest za czternaście i pół tysiąca, to nie jest starter. No dobra, mamy go na Shadow w ogóle swoją drogą, trafiłem. Niestety nic nowego, ale wiecie, no, no tutaj przynajmniej mamy to. I teraz tak, bierzemy i tak nasz starter, czyli dobra, czyli Nightguard Afton nadal będzie najlepszym starterem ten Shiny. Nie tylko on, ale no najlepszym, wiecie, że fajnie się nim gra. Mamy też nowy Endless, Endless siedem podobno. No to tym bardziej zobaczymy. Jeszcze nie zrobiłem tych nowych mapeczek z siódmego, słuchajcie, FNAFa, chyba wszystkich, nie pamiętam teraz dokładnie. Jeżeli nie, no to tak naprawdę trudno, nie? To się nic nie dzieje. Jeszcze ogarniemy, bierzemy prezenty klanowe i słuchajcie, mm, otworzę sobie jeszcze przy was jeden. Number one crate, no widzowie, powiem wam, że dobra, to jeszcze drugi. No i znowu number one crate, no totalnie nie oddaję, no ale zobaczymy, czy odda nowa postać, słuchajcie, z Enchantem Shadow i nowy Enchant Overclock. Naprawdę jestem mega ciekaw, siódmy Endless i widzowie ciśniemy. Troszkę sobie pogramy, żeby na szybko wam też pokazać ten update, bo jednak późno wypuszczają te update'y. dwudziesta pierwsza, widzowie, no mega, mega późno, nie? Także tutaj no nie zdążę cokolwiek zrobić, a już wiecie, czasu nie ma tak naprawdę, no bo jednak też i trzeba iść spać i w ogóle, chociaż to teraz to tak średnio, ale dobra. Mamy jeden przecinek dwadzieścia pięć procent na Corrupted Present. Dobra, to lecimy sobie w ten sposób, mamy entrance tutaj. Okej, no to dobra, lecimy tak i myślę, że damy radę, widzowie. Lecimy oczywiście z Aftonem na początek i słuchajcie, nowy enchant, nie? Ja się czuję jakbym, nie wiem, tak totalnie w nową, odświeżoną grę grał, bo serio, no nowy enchant tak dużo dodaje takiej świeżości. I mamy Ruin, Ruined Monty. Ej, powiem wam, że gruby ten ziomeczek jest, naprawdę. Jest mega taki e, grubiutki, będzie na pewno ciężki do pokonania. Dobra, czy go pokonamy? I powiem wam, że nawet nie wiem. Nie no, pokonamy go, damy Krampusa tutaj, widzowie. Krampusik, Krampusik, dawaj, dobra, Krampusik, jo, dobra, udało się, widzowie. Ej, jest ciężko, jest naprawdę ciężko. I Old Man Krampus, widzowie, z Overclocked, będzie ciekawie tutaj nam pokazywał te staty, bo słuchajcie, mamy Vengeance Oldmana. I ten Old Man jest taki sam jak Old Man Krampus, chyba, jak dobrze pamiętam. Teraz już zgłupiałem. Chyba taki sam, jeżeli chodzi o obrażenia, range'a i cooldowny, ale no wiecie, inny enchant, nie? I jakby inne, wiadomo, inna tam pasywka, ale to swoją drogą. Pasywka nas nie obchodzi w tym wypadku. I dajmy sobie tego Oldmana też tutaj i na maksa i zobaczmy, jak to wygląda. Więc tak, cztery tysiące pięćdziesiąt obrażeń z Vengeance, bez shiny oczywiście, ale Vengeance cztery tysiące pięćdziesiąt, sześćdziesiąt range'a. I widzowie tak, w porównaniu Vengeance mamy zero zero pięćdziesiąt osiem cooldownów, a tutaj zero zero czterdzieści dziewięć cooldownów i sześćdziesiąt sześć i siedem range'a do, słuchajcie, no i trzy tysiące obrażeń do cztery tysiące pięćdziesiąt, czyli tysiąc pięćdziesiąt obrażeń więcej, a tutaj sześć, sześć i siedem, słuchajcie, jakby jednostek range'a więcej.
No jak chodzi o cooldowny, to zaledwie tutaj zero, zero, takie zero ile? dziewięć? Nie, czekajcie, jeden i osiem, no tak, zero, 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 dziewięć. Także te cooldowny, no zobaczymy, zobaczymy, jak to pójdzie, widzowie, zobaczymy. Dajmy może sobie jednego obok drugiego, będzie nawet łatwiej, tak wiecie, sobie to podsumować. Więc tak, robimy tutaj i robimy tutaj. Kładziemy ich niemalże w tym samym momencie, dobra, i ulepszamy. I zobaczmy, jak nabiją obrażenia, nie? Sprawdzimy to sobie i zobaczymy, jak nam pójdzie. Tak sobie, wiecie, tego Endlessa nie gramy dzisiaj po to, żeby grać Endlessa, gramy po to, żeby zobaczyć tych dwóch Oldmanów, jak sobie radzą. I wywalamy też tutaj tego Nightguarda, ale widzowie, oczywiście testujemy też nowego tutaj mm, Aftona? Nightguarda? Nie, nie Nightguarda, Aftona, on ma jakoś inaczej. Ale widzowie, zobaczmy, jak on tutaj działa. Dobra, Shadow of Afton, tysiąc sześćset trzydzieści cztery dziewięć, zero sto czterdzieści sześć cooldownów. No fajne cooldowny, w ogóle łapie nas tutaj, słuchajcie, ten D J Music Man. Jak ja chcę mieć shiny D J Music Mana, to nawet, no, no nie wierzycie jak bardzo, nie? Mega bym go chciał. Jest mega dobry. I ten Shadow of Afton nie jest starterem, ale jest bardzo mocny. trzy tysiące obrażeń, czterdzieści jeden i trzy range'a i zero sto czterdzieści sześć cooldownów. Dobra, pamiętajmy, że też range'a boostuje nam tutaj D J Music Man, więc no i tak Oldmani mieliby mniej, nawet z tym overclockiem, no ale to tam wiecie, to, to mają to samo, ten sam boost, no to nie ma o czym gadać, jest okej. Test jest jak najbardziej rzetelny i słuchajcie, tego tutaj, no postawiłbym obok może tutaj. Halo, panie Aftonie, co ty miejsca nie masz? Gościu troszkę miejsca zajmuje, powiem wam. Jest dość drogi w ulepszeniu, ale wiecie, tylko trzy ulepszenia to na luzie. Więc tak, no, Shadow of Afton, tak naprawdę bardzo dobra postać. Taka wiecie, nie, nie starter, no bo jakby był kolejny Afton starter, to by było dziwnie, nie? Patrzcie, porównując do tego, ale za to naprawdę mocny. No serio, te cooldowny, taki szybciutki jest ziomeczek. No jest mega, mega szybki, mega potężny. Powiem wam, że tego Endlessa mógłbym tutaj grać spokojnie, mm, bardzo długo i bardzo dobrze bym się bawił, nie? Mamy jeszcze tego oczywiście naszego Evolve'a Apexa, więc tutaj do, dzieją się rzeczy, widzowie, potężne, nie? Rzeczy potężne, co tu dużo mówić, no po prostu mamy taką ekipę, że masakra. Wiadomo, troszkę mam tutaj do zmiany, mówię, chciałbym zdobyć Shiny D J Music Mana, no ale to na razie jest poza zasięgiem, to są ogromne soule, jeszcze teraz cap jest, ten limit souli zwiększony, więc pewnie ludzie będą, wiecie, drożej tam ogarniali te trady, no zobaczymy, ale generalnie jak tutaj tak patrzę, to i tak Krampus nie nadąża chyba za Oldmanem zwykłym. No dokładnie, ciekawe to jest. Może dlatego, że Old Man Krampus ma nieco inne pasywki, nie? I wiecie, to o to chodzi. Albo właśnie Overclock jest gorszy od Vengeance. Może tak być, bo niewiele cooldownu mamy mniej i niewiele range'a więcej za overclocka, a Vengeance daje aż tysiąc pięćdziesiąt obrażeń więcej naszemu Oldmanowi, nie? Jeszcze jakbyśmy tutaj dorzucili Shiny Helpiego, albo nie wiem, Shiny Spring Bonniego, jakiegokolwiek boostera na obrażenia, no to by było jeszcze lepiej. Dlatego tutaj wydaje mi się, że tak jak mówiłem, na Oldmanów, widzowie, tylko Springlock. Tylko Springlock, więc no, najgorsze jest to, że w enchantach macie zero przecinek jeden procent na, słuchajcie, zero przecinek zero jeden chyba.
Dokładnie mówiąc, na Vengeance i też na Springlocka. Czyli na przykład jak trafi wam Vengeance, to musicie to usunąć i czekać na Springlocka. Jak wam znowu trafi Vengeance, no to macie mega pecha, nie? Bo to te same procenty, także naprawdę Enchant Springlock, no powiem wam tak, jak chcecie bardzo, to wam tego życzę oczywiście, bo będzie to ciężkie. Będzie to ciężkie, jak widzicie, i tak Oldman wygrywa, także wydaje mi się, że Vengeance lepsze, ale Springlock robiłby ogromną różnicę. No wyobraźcie sobie na Oldmanie, nie wiem, pięć tysięcy obrażeń, jeszcze z boosterem jakieś sześć, co zero zero pięćdziesiąt osiem, no przecież to będzie przepiękne, nie? Naprawdę mega pięknie może to wyglądać. Tak samo ten Afton też mega polecam sobie kupić za coiny, nie za soule widzowie jak ja, ale za coiny. No i powiem wam tak, no mega update'ik. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego, żeby nie przedłużać, słuchajcie, no faktycznie Oldman i tak wygrywa z tym Vengeance, także wolę Vengeance, ale Overclocka przetestowaliśmy, trzeba widzowie Springlocka zobaczyć, jak dużo bije, wiecie, w porównaniu tych Oldmanów, no bo wtedy będziemy mieli takie, takie totalnie już wiecie, co jest lepsze. Tylko jeszcze jedna rzecz. Czy faktycznie, ja dobrze mówię, że Oldmani mają takie same obrażenia, czy jednak tutaj troszkę inaczej? Bo chyba inaczej jednak, prawda? Tak, tysiąc sto na dwa tysiące obrażeń, a ten podstawowo ma tysiąc do tysiąc osiemset, także Vengeance i tak zwiększa tutaj Oldmanowi jego mniejsze obrażenia bazowe, bo tutaj bazowe ma lepsze Krampus. zero jeden zero jeden cooldowny, range ten sam. Dobra. Czyli nawet Krampus miał troszkę bazowo więcej obrażeń, a i tak Vengeance sprawiło, że Oldman więcej zadawał tych obrażeń. Tutaj cooldowny, te minus trzydzieści trzy procent sprawiło, że no i tak przegrał, a tutaj mie-, mamy minus dwadzieścia procent. trzydzieści pięć procent range'a, tu pięćdziesiąt procent i pięćdziesiąt procent obrażeń, tu sto dwadzieścia pięć. Także widzowie, jak nic, Springlock totalnie siedzi. Jeszcze go poprzerabiam na Springlocka, ale ogólnie, no fajnie, że dodali nowe enchanty. Życzę powodzonka widzowie w enchantach. No i co, widzimy się w kolejnym odcin-, odcinku, gdzie bardziej to potestujemy i więcej tak naprawdę zrobimy. Ja też będę starał się zdobyć Shiny D J Music Mana i jak będę miał Shiny D J Music Mana, to będę grał pewnie, no pewnie taką ekipę jak tutaj mam, wiecie? Bo naprawdę mega dobrze się tym gra, pewnie endlessiki będę sobie pogrywał, a co mi tam, nie trzeba mi nic więcej, tylko ten D J Music Man w Shiny i widzowie, na tym będziemy się skupiali za soule. Teraz mamy już dwieście pięćdziesiąt tysięcy souli limit, także myślę, że będziemy je zarabiali i zobaczymy, jak nam pójdzie. Dzięki za obejrzenie i siemanko.